Cześć! Marka Nash od zawsze słynęła z znakomitej jakości, innowacyjności i nietuzinkowych rozwiązań, które możemy znaleźć m.in. w serii ubrań Scope. No to zacznijmy może od czapeczek, które możemy znaleźć w ofercie. Seria Scope, trzy czapeczki, popularna Alanka 5 panel z prostym daszkiem, traperka na wietrzne dni z zausznikami i popularne wiaderko bucket. Słuchajcie, pogodę mamy w tym roku mocno w kratkę, dlatego stwierdziliśmy, że zaprezentujemy Wam kilka wersji ubrań właśnie na te cieplejsze i chłodniejsze dni, wieczory i noce. Uzupełnieniem oferty Scope są krótkie spodeneczki. Spodenki Scope OPS Shorts, charakteryzujące się dużą wytrzymałością materiału, bardzo fajną kolorystyką, charakteryzującą Scope'a. Materiał szybko schnący, także może nam posłużyć nawet jako kąpielówki w te cieplejsze dni. Lecimy dalej. Dalej mamy do zaoferowania spodnie dresowe z serii Light. To są te spodnie Scope'a OPS w wersji lekkiej. Spodnie posiadające bardzo fajne wzmocnienia na kolanach, co w szczególności przydaje się w momencie, kiedy robimy sobie zdjęcia z rybą. Te wypełnienia na kolanach są wodoodporne. Tak samo na tyłeczku. Bardzo fajna propozycja. Na chłodniejsze dni, wieczory i noce wersja HD Joggers. Podobnie jak wersja Light, spodnie HD Joggers posiadają wodoodporne wzmocnienia na tyłku, jak i na kolanach. Przechodzimy teraz do prezentacji odzieży wierzchniej na górę. Zaczniemy może tutaj od tej cieplejszej wersji. Tutaj moim faworytem jest sweterek Jumper. Znakomity produkt. Produkt w pełni termiczny, w pełni oddychający. Idealna propozycja na chłodne wieczory, nawet i noce, w momencie kiedy doskwierają nam komary. Tutaj mamy w pełni termoizolację od wewnątrz, natomiast komary tutaj nie są dla nas żadną przeszkodą. Świetny produkt, serdecznie polecam. Jeden z lepszych, jaki miałem marki Nash.
Warto tutaj dodać, że jumper posiada wzmocnienia wodoodporne na łokciach, które zapobiegają przetarciom, ale i dodają ładnego wizerunku całości produktu. To co, teraz może coś na te deszczowe dni, których w tym roku nam niestety nie brakuje, no albo stety, to się okaże. Poncho serii Scope, produkt, którego nigdy wcześniej tak naprawdę żadna marka karpiowa nie wypuściła. Nash jest tutaj pierwszym producentem, który wykonała tę bardzo praktyczną odzież. W pełni wodoodporna peleryna. Ja osobiście tego produktu używam na pontonie. Jest ze mną na pontonie zawsze. Niejednokrotnie zdarza się, że podczas brania w emocjach wpadasz do pontonu, nie masz nic na sobie, leje ulewny deszcz. Takie poncho ekspresowo zakładasz na siebie i możesz cieszyć się holem. O tym, jak wielofunkcyjne jest te poncho, może świadczyć fakt, że jesteśmy w stanie w ekspresowym tempie zrobić z niego tarpa nad głowę, nad łóżko, na szybkich zasiadkach, gdzie zastanie nas deszcz. Do osłonięcia nas podczas deszczowych zasiadek wystarczą nam w zupełności dwa śledzie i dwie podpórki. Wszystko wbijamy tutaj w przygotowane odpowiednie otwory. 10 sekund i śpimy sucho. Podobnie jak ciepłe spodnie HD, bluza HD Hoodie posiada polarowe wypełnienie wewnątrz. Kieszonki wielofunkcyjne, dwie kieszonki odpinane na zamek, jedna główna kieszeń odpinana na guziki oraz boczne kieszonki znakomite do przechowywania drobnych akcesorii, kluczy, telefonu. Całość to oczywiście dbałość o detale i najmniejsze szczegóły. Uzupełnieniem są loga nawet na najmniejszych guzikach. Tutaj bardzo fajnym, wielofunkcyjnym zastosowaniem jest zamek, który możemy zapiąć w chłodniejsze dni po samą brodę. Ostatnim produktem jest kurtka wyróżniająca się totalnie na tle całej serii Scope'a. Kurtka termo, w pełni wodoodporna, w pełni oddychająca, znakomicie nadająca się podczas ciepłych dni, deszczowych dni, ale również i zimowych zasiadek. Coś, co tutaj widzicie, co tak delikatnie zwisa i powiewa, to nie śliniaczek, a siateczka, która zabezpiecza nas podczas upalnych dni przed komarami i owadami.
Kurtka posiada specjalnie zaprojektowane zamki, które w 100% chronią nas przed dostępem wody do ich wnętrza. Są w 100% wodoszczelne. Duża kieszeń frontowa zapinana na guziczki, dwie kieszonki boczne zapinane na zamki. Mankiety zapinane mamy na rzepy, które są w stanie nam szczelnie dopiąć tutaj kurteczkę do nadgarstków. Całość kurtki posiada delikatnie wydłużony krój, w szczególności tutaj za pośladkami, dzięki czemu jesteśmy w stanie usiąść na przykład bez problemu na mokrej ławeczce w fontannie. Kurteczka o parametrach 5000 oddychalności i 10 000 mm słupa wody wodoszczelności. Cóż mogę więcej powiedzieć? No, cała seria to jest absolutny top wśród ubrań dla karpiarzy. Sam korzystam od wielu, wielu lat. Obecnie posiadam nową serię tej odzieży Scope, także serdecznie polecam do zapoznania się z całą ofertą na naszej stronie www.rockworld.pl.